Cześć, Kamil.
Yo, siemanko, z tej strony Bartek, ze mną są...
Cześć, Patryk.
Dzisiaj nagrywamy, no powinien być drugi odcinek, ale niestety, no nie udało nam się nagrać drugiej części. Z tej okazji
Przepraszamy
Przepraszam.
nagrywamy nowy survival, ciekawszy i będzie lepszy.
za błąd. Nasz błąd.
Zdechnij sobie drzewo, Patryk.
Przepraszamy za nowy.
Gdzie jest w ogóle drzewo?
Bartek, wracamy na ten bruk, bo tam jest żelazo. Tak.
I w sumie bardzo przepraszam. Bardzo przepraszamy.
Założyliście teraz?
Tam, gdzie zaczynaliśmy. Chodźcie.
Bo tam jest węgiel.
No i
Tak, wszyscy.
I go wykopiemy i będzie dobrze.
żelazo.
No, tak. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz.
Tak.
Ja już kamień kopię.
Sobie coś takiego zrobimy.
Bo mogło być z Robloxa też.
Tam, gdzie zaczynaliśmy, no.
Kamil, ja już mam tego crafting.
Robloxa to później. Gdzie wy jesteście? Tam na spawnie?
Ja też.
<laughs>
O! Ja też. <laughs> To się nazywa marnowanie 4 drewien.
Miałyśmy nawet.
<laughs> Czekajcie, patrzcie, patrzcie.
Dobra, wykopałam to żelazo.
No. <laughs>
Włócznie sobie zrobię. To ty włóczni.
Szukamy wioski?
Okej, bruczek. Co jest? Nie. Tak, naszym celem to w tym odcinku to znaleźć
Jest węgiel. Dobra, to ja kopię węgiel.
wioskę.
Żelazo przepalimy wiosnę już.
I kopcie węgiel, kopcie węgiel.
No tak. Będzie lepiej.
Średnio z czasem mamy.
Mhm.
No.
Tak, dzisiaj nas goni czas.
Jutro też się pojawi odcinek już z tego
I szybko taki szybciutki odcinek wleci.
Pewnie.
survivala.
To mi się pojawi.
Co ja miałam zrobić?
Prawda, Bartek?
Po prostu zrobiliśmy taki mały błąd.
Idziemy już.
Tutaj.
Tak.
Idziemy już.
Ja mam bardzo tutaj dużo węgla.
Dobra, mamy wszystko. Idziemy, chodźcie, chodźcie, chodźcie po węgiel, jak zebraliście, to
Bartek, chodź do Patryka.
Ja w ogóle nic nie mam kamiennego.
chodźcie. Po jedzonko.
Dobra, chodź.
Bo ja kopię węgiel.
Starczy. Starczy 11. Starczy tyle. Idziemy.
W ogóle nic nie mam. Ja tylko mam drewniane.
Szybko.
Dobra, trudno. Ej, Bartek, ja jedzenie trzeba zdobywać po drodze. Właśnie.
No ja właśnie to robię.
Tam. Tam.
I w lewo skręcamy. O, dobra, Patryk. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Ej, to jest naprawdę mam shadery.
No tutaj jest jeszcze kurczak.
O, owca, owca na łóżku.
Dobra, ale będzie jedzonko.
Dwie owce, ale niestety innego koloru.
No ważne to też. No ja też chyba.
Spokojnie.
Bo lecimy, jak wioska tu będzie, to cię zabiję.
Fajne miejsce mamy.
No.
O!
Patrzcie, jak ładnie to wygląda. Patrzcie, widzowie.
Nie, bo jesteśmy w takim miejscu, że zobacz.
Ja bym tu... Patrzcie, jakie ładne miejsce. Ja bym tu domek mógł zrobić nawet.
Właśnie o tym właśnie pomyślałem.
Mało rzeczy tu jest.
Blisko...
No tak. To wrócimy tu może.
No jak będzie wioska 100 kratek, to ja bym <laughs> zrobił tu, szczerze mówiąc. Bardzo blisko spawna, jak ktoś nie...
No tak.
Raczej tak.
Znaczy tak.
Lecimy, lecimy.
Lecimy, lecimy.
Lecimy, lecimy.
Widzowie, za chwileczkę, muszę coś zrobić, zaraz, za chwileczkę wracam.
Czekajcie chwilkę, widzowie.
No. Bo poszedł.
On tutaj coś musi zrobić. No, jesteś.
Poszedł.
Ej, halo, halo.
Dawaj. Tak, tak, tak.
Słyszymy.
Halo, halo, jestem, dobra.
Tam chodźcie.
Widzowie pewnie tak samo.
Tak, tak.
Słyszycie mnie, chłopaki?
Słychać cię. Tu chodźcie.
Chłopaki!
Małe problemy techniczne, ale to...
Dobra, dobra. Lecimy.
Tu chodźcie.
No już, już, już. Okej.
Ja idę.
O Jezus, przepraszam za taki mikrofon ułożony. No chodźcie, chodźcie.
Głodny jestem.
No nie, na razie. O!
A to jest kanion wodny.
I piszcie w komentarzu, widzowie, o której chcecie najbardziej odcinki, żebyśmy wrzucali.
Króweczki.
Próbujemy.
Przynajmniej postaramy się.
My się dostosujemy.
No. Tam chodźcie, tam chodźcie.
Ej, patrzcie, patrzcie, jak fajnie to wygląda. Taka ścianka pionowa praktycznie.
Nie pamiętam szczerze.
Nie wiem, jak się to na geografii nazywa?
Heh. To sensu ja nie pamiętam.
Nie pamiętam. Patrzcie, jaka... To jest dziwne, że nie ma wioski, bo polana, widzowie, to chyba największy procent szans jest na wioskę, według mnie.
Dziwnie mi teren tak. Terenu mi nie ładuje prawie w ogóle.
Według mnie.
Jestem bardzo z tyłu.
Dobra, spokojnie.
Co mówisz?
Ale my tu będziemy...
Nabieram jedzenie.
Ile macie drewna?
Jakie zbiorowisko?
Mało. Ja zero.
Ale dobrze, przynajmniej na łódkę starczy.
Ja zbiorę
Mało, 11.
kamień. Biorę.
Nie, park, musimy lecieć.
No, idziemy, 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 idziemy.
Piecu.
Ja nie mam.
Idziemy, idziemy. Ej, dobra, postawcie piecyk.
Ja mogę niedługo zrobić.
Postawicie piecyk?
Ale robię sobie tatuaże. Luz.
Robimy taką tutaj ala przerwę może.
Ja zrobię, mam 9. Mam 9, zrobię.
I w następnym odcinku może dalej wyruszymy.
Tak, zrobimy tutaj taką przerwę.
Nie.
I to na trzy podzielimy to jedzonko.
A to ma patyki.
Macie węgiel? Macie węgiel? O, pięknie.
Ja węgiel mam.
To ma patyki.
Ja mam 5.
No to dasz? Proszę. Dzięki.
Patryk
W następnym odcinku popłyniemy dalej.
ja nie, ja mam.
W tym odcinku już raczej nie. Bartek w tym czasie
Podzielimy się jedzeniem.
Tak.
No.
Co jest? Nie mogę wziąć tak.
Dobra, ja tutaj przynoszę więcej.
Tak, ja wziąłem tylko dwa bursztyki.
Bartek, chodź po więcej, chodź po więcej.
Jeszcze jeden patyk.
Mhm. Ale
Dobra.
ja idę, Jezu, ja idę w głąb, może znajdę jakiegoś,
My tutaj zbieramy. Idź, Patryk, po więcej jedzenia.
Idę. Mamy dużo jedzenia.
może żelazo, bo jest duża szansa. Słyszę, jak mam kopalnię, widzowie.
To czekaj, bo jedzenia nie mamy. Nie mam jedzenia. Muszę drewno.
Ej, chodźcie do mnie, zejdźcie do mnie, Kamil.
Gdzie Bartek jest?
Chodź, Patryk zostanie? Chodź, Kamil.
No, Bartek, można powiedzieć, pochodni nie mamy.
W sumie głupio.
No mało na razie jesteśmy. No, na małym poziomie.
Jedzenia nie ma.
No. Ja kopię się tak, ja się kopię tylko dlatego, żeby znaleźć jakąś żelazo po drodze może.
Bartkowi trochę musimy.
Widzowie, jestem na 41, już się zaczyna amety. Znaczy, jaki ametyst, jak to się nazywało?
Dobra, tutaj
O, dioryt, no.
Zbieram jedzenie. Widzowie, no.
13, nie obchodzi mnie to.
jak coś, ja i Patryk zbieram jedzenie.
Jakby ktoś tu szedł, to by zginął.
Tutaj jest dużo kwiatów. Bo tutaj jest łąka. No.
Mówię, żeby nasi widzowie widzieli, co się dzieje.
No i bardzo dobrze.
A ja się trochę dalej...
Łąka, tak. Tak. Mówcie, bo ja jestem w ogóle, patrzcie, tam, patrzcie, jesteśmy na
72.
Pierwszej.
28, oni...
Bartek, bądź przy piecyku, żebyś nie zgubił piecyka.
Na której jesteście kratce?
71.
No, my...
Ja idę po drewno, Patryk.
O, nie wiem.
Trochę dalej, dobra?
Co?
Stój przy piecyku, bo ja idę po drewno.
Dobra.
Ja ogólnie drewno teraz kopię, żebyśmy mieli.
Widzowie, dirt.
Trochę dalej jestem od piecyka. Co?
Co?
Mhm.
Uuu.
Żelazo, widzowie, mamy to.
Ja mam 5 żelaza.
Żelazo.
To w następnym odcinku będziemy mogli już craftować sety.
Ja mam dużo więcej. Mam dużo więcej.
Widzowie, bo my za kilka minut już spadamy.
Znaczy nie tak dużo, mam o 9 czy 8?
No.
8.
Podamy.
Bartek wraca już powoli, żebyśmy się mogli pożegnać razem.
Tak. I teraz hop.
No, Bartek już wraca.
No,
Dobra, to sam się podejmę.
To jest dużo jedzenia do zebrania.
nie poczekaj. Patrz, nie wracam właśnie, ja chyba się kopię
Bardzo dużo.
To ja
Widzowie,
dalej, wiecie, no.
wezmę.
to jest.
Po prostu, widzowie, ja po odcinku się już wykopię i się razem przywitamy na kolejnym.
No. Mam już łóżko. Łóżko będę mieć. Ale nie mogę.
O, diamenty tu mogą <laughs> być. Jak będą tu diamenty, to ja... O, widzowie.
To.
Do skrzyni. Zrób łóżko.
Padło mi.
Dzięki.
Mhm.
Mamy już łóżeczko, panowie.
Mamy kopalnię, widzowie.
A my łóżko robimy.
Dobra. Ja dwa mogę.
A ja mam kopalnię, bo słyszę zombiaki i inne.
Bartek, mamy już dwa łóżka.
Bo łóżko mamy.
Właśnie, tak.
Bo się nie mam nic do tego.
No ja się
Masz wełnę?
To zróbcie trzecie może.
Ile?
Zero już.
Jeszcze jednej. A nic, ja zbieram wełnę, żebyśmy mieli trzecie łóżeczko.
No ja tutaj
Okej, co robicie, chłopaki? Widzowie, patrzcie, redstone, a ja mam dopiero takie toolsy.
Którą klatce jesteś? W której klatce? Bez jedzenia?
mamy dużo.
Minus trzeciej.
No nie, bo...
Tak, znaczy skoczcie do mnie. Ej, Kamil, weź zajrzyj w tą dziurę.
No dobra, to czekaj.
<laughs> Troszkę to.
I zrzuć mi jedzenie trochę, rzuć mi do tej dziury jedzenia, okej?
Takie dziwne.
Ej, Bartek, łóżko ci też rzucę, bo będziemy zaraz...
No.
Akcja ratowania. Czekaj.
I też. To czekaj za sekundę, ja ci będę zrzucał.
Dobra, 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 dobra.
Do jakiej dziury?
Podoba mi się.
<laughs> Bartek, masz drewno?
Czekam to widzowie.
Mam 5.
Daj.
Czemu?
Bo muszę łóżko zrobić dla Bartka i muszę mu zrzucić.
Masz? <laughs>
Bartuś, dostawa.
Zostawiam pyszne P. L.
<laughs> Nie.
Tylko że troszkę
Dobra, dawaj, lecisz.
Leci? No.
leci. <laughs>
Zejdź.
Rzuciłeś?
Jeszcze. Leci, leci.
A jakbym teraz tutaj spadł, to by była
Leci, jest! Widzowie, mamy to! A
Chodź spać,
lipa.
jedzonko, jedzonko?
chodź spać, Bartek, chodź spać. Zaraz.
Oje, widzowie, mamy to! Dzięki.
Chodź, Bartek, bo spać, bo póki mobów nie mamy.
Słuchajcie, ja sobie tu wykopię, ja tu wykopię sobie bardziej ten.
Bartek, dobra, idź, chodź spać.
Ja muszę sobie wykopić, żeby się nie zbagował.
Idziemy spać!
I się żegnamy już z widzami.
To jest żelazo czy redstone, widzowie?
Czemu?
Redstone. Nie mogę!
Dobra, to szybko idziemy spać i się zaraz żegnamy z widzami.
Nie mogę! Potwory są koło mnie. A potwory, czekajcie, ja widzowie, ja odejdę trochę może.
Dobra. Ale niedługo cię...
Może tu? Nie mogę, nie mogę. Potwory są.
No bo my widzowie ogólnie tylko shorty z Robloxa.
Dobra, akcja, kurde, uciekanie.
Tylko mamy.
Polecam zasubskrybować kanał i lajko.
Spawner. Polecam zasubskrybować i zalajkować.
O! Spawner! A
Oświetlmy tu, Patryk.
to nie jest spawner jednak.
I komentarz zostawić.
To nie jest spawner jednak.
Uciekamy?
Bartek wróci na powierzchnię do nas.
Dobra, dobra widzowie. I tym akcentem ja bym skończył ten odcinek.
Niedługo.
Tak, ja wrócę i na spokojnie to zrobimy. I mogę was
Pa!
Pa!
chętnie, znaczy chętnie. Żegnam was, drodzy widzowie. Do następnego.